Poznajecie to logo? Kiedyś tutaj pracowało 30 tysięcy osób, a roczna produkcja w latach świetności sięgała nawet 60 tysięcy sztuk nowych ciągników. Dzisiaj trochę powspominamy, będzie trochę nostalgicznie, ale sięgniemy też, powiemy o najnowocześniejszych technologiach. Zapraszam do maszynowni. Scenerię mamy ciekawą. Huk startujących, lądujących samolotów z Okęcia. W międzyczasie ptaszki ćwierkają. A cóż, za nami zgliszcza, prawda, Kamil?
Tak, zgliszcza tej najstarszej części fabryki Ursusa z lat 20.
No właśnie, jak tutaj przechodziliśmy, mnie osobiście zainteresowała właśnie ta część za nami. To jest ta najstarsza, prawda, część. Ty się tym interesowałeś.
Tak.
Co tutaj, Kamil, było?
Tak, tutaj jest jeszcze część fabryki z lat 20. Projektu Karola Jankowskiego i Franciszka Lipopa, znanych warszawskich architektów. Modernistyczna, bardzo nowoczesna forma hali fabrycznej i tutaj właśnie jest tak zwana fabryka zachodnia, czyli część metalurgiczna. Za nami była odlewnia żeliwa i odlewnia brązu. Po tej stronie trochę mniejsze budynki magazynowe, narzędziownie i tym podobne. Po drugiej stronie tej fabryki, gdzieś dalej, dalej jeszcze była tak zwana wschodnia fabryka, czyli fabryka samochodów, bo wtedy Ursus planował produkcję samochodów ciężarowych na licencji SPA i Berlieta francuskiego.
Ciekawe, to mogło wszystko wyglądać bardzo interesująco. Tutaj dodajmy, że tu już tylko fragment został tej najstarszej fabryki.
No,
Przejął to deweloper, zaczął burzyć, później się konserwatorzy tak tutaj wtrącili.
tak, dokładnie. Bo jeszcze mamy zdjęcia, był już artykuł na ten temat, ale pewnie tu puścimy jeszcze w tle zdjęcia tej fabryki, jak jeszcze już była opuszczona, ale jeszcze była w całości. To był 2012 rok. Wtedy jedna z studentek architektury Politechniki Warszawskiej zrobiła projekt, jak można te budynki wyremontować i dać ludziom do użytku taki dom, autodom to nazwała, czyli muzeum połączone z przechowalnią samochodów zabytkowych i nietuzinkowych. No i wtedy zrobiliśmy tą taką fotorelację z tych budynków i one były jeszcze w całości, fajnie zachowane. Później wszedł deweloper, zburzył i dopiero wtedy zostały one wpisane do rejestru zabytków. Zresztą to też się teraz kręci wokół tego mnóstwo spraw, no bo deweloper chciałby to jak najszybciej zburzyć i zbudować tutaj zwykłe, beznadziejne, takie same jak wszędzie osiedle.
No, to z punktu widzenia dewelopera zrozumiałe.
No tak, bo już tutaj wyremontowanie tego, no to już powiedzmy sobie szczerze, są duże pieniądze.
No tak.
Chociaż przykłady w Warszawie pokazują, że da się to połączyć taką komercyjną funkcję z funkcją taką zarobkową.
Tak. To są tak. Natomiast Kamil, fabryka tu w Ursusie warszawskim dawno nie działa, a sprzęt jeździ.
No, sprzęt jeździ i to jeszcze jak.
Jeżdżą dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy tych ciągników.
<laughs> Tak. Tak, ludzie nadal kupują, szukają tych Ursusów i nie tylko, żeby je wyremontować po to, żeby później jeździć na jakieś zloty czy pokazy, ale żeby pracować nimi po prostu. To.
Typowo funkcje użytkowe mają pełnić.
Tak, tak.
Tej wiosny sporo jeździliśmy w terenie, szukając różnych nowoczesnych rozwiązań, ale popatrz, tam gdzie byliśmy zawsze był gdzieś ten Ursus, a trafiliśmy naprawdę też takie perełki, bardzo ciekawe przeróbki. Byliśmy na przykład u pana kardynała, tak, w Świętokrzyskim.
Jarosława Kardynała, tak, w Oblekoniu koło Buska Zdroju.
Pięknie przerobiony Ursus 912, gdzie pan Jarosław śmiał się trochę, że ludzie mówią, że to są niedoskonałe, że jest słaby podnośnik, że moc, a tutaj wszystko udało się.
Tak. No tak, tylko że po pewnych przeróbkach.
Bardzo elegancko wszystko. Ja tu podnoszę <laughs> przód mi podniesie w tym traktorze. Pług taki obrotowy, czwórkę ciężki, na takim gazie.
Jak te Ursusy dopasuje się do swoich potrzeb, no to one jeszcze mogą długo pracować.
Tak, tak samo u niego Ursus C330, ładowacz podnoszący ponad tonę, wspomaganie kierownicy, mnóstwo innych różnych dodatków.
Tak jest. Dobre hamulce, bo wiemy, że Ursusy z tym miały duże problemy, szczególnie 330.
A tak. Ten ciągnik po prostu hamuje i to doskonale.
Tak, tak, dokładnie, więc te przeróbki były bardzo, bardzo fajne i widać, że takie też robione z sercem. No ktoś może powiedzieć, że może bez sensu są robione, można kupić jakiś używany zachodni ciągnik, ale z drugiej strony Ursusy przerobi się pewnie hydraulikę, hamulce, inne rzeczy, ale części eksploatacja nadal jest tania, nadal jest to prosty ciągnik, który sprawdza się.
Tak jest. Części są dostępne, choć bywają różnej jakości, bo nie wiadomo dzisiaj, kto jest z czego producentem czasami i trafiają z różnych zakątków świata, wiadomo. No ale tak jest. No, mamy więcej przykładów takich przeróbek, chociażby z Duntrak Mariusza Zdanowskiego, którego projekt.
Dokładnie, no ale tutaj już te przeróbki są prowadzone w taki sposób, że tak powiem, kompleksowy już, mocny.
No tu już powstaje właściwie nowy ciągnik, ale to ma być właśnie to odniesienie, jak ten Ursus mógłby wyglądać, tak.
Tak. Tak. Mógłby wyglądać, gdyby ta hala między innymi ta działała i pracowała.
No, tak jest.
No właśnie, więc da się to zrobić. Zresztą podobnie pan kardynał zrobił z Bizonem, że też taka mocna przeróbka kombajnu z kabiną John Deere'a, z sieczkarni, z hydrostatem, z klimatyzacją, Z joystickiem, ze wszystkim tym, co po prostu nowszy kombajn.
Tak. Właściwie Właściwie powstaje jakby nowy model Rekorda. Już powstał.
Tak, tak.
Mamy informację, że już działa, mamy zaproszenie na żniwa.
Gdyby... O, no proszę. Ale gdyby na przykład Bizon działał cały czas tak jak wcześniej, jako polska firma, to na przykład taka wersja mogła być fazą rozwojową Rekorda, produkowana na przykład od 2002 roku, załóżmy.
Dokładnie, też tak samo pomyślałem o tym.
No.
No i po drodze też spotkaliśmy inną ciekawą przeróbkę. Zastanawialiśmy się najpierw, czy to ciągnik Renault.
Tak, tak, tak. Z daleka przypominał ten ciągnik, ale z bliska już było wiadomo, że to jest Ursus 363P z silnikiem Perkinsa, ale z maską jakąś taką dorabianą przez jedną z firm, które w tej chwili robią takie akcesoryjne maski z tworzywa sztucznego, do tego znaczki Renault, kolor Renault, do tego przedni napęd z Robura.
No, tak. Tak. Tak.
Tak więc fajnie to wygląda i powiem Ci szczerze, tak, no.
Całość koncepcji, ty mówisz fajnie, ja powiem, że o gustach się nie dyskutuje.
No też, no dobrze, może masz i rację, ale fajne jest to, że one cały czas pracują i ludzie, bo te przykłady, które pokazujemy, czy ten z Oblekonia, czy te Ursus a la Renault, pokazują, że w całym kraju tych przeróbek jest mnóstwo i każdy jeszcze nad tym pracuje. Zresztą te oferty przednich napędów 4x4 są w całym kraju oferowane, bo ludzie...
Tak, tak, właśnie. Można kupić taki napęd i założyć go na zasadzie plug and play, już to, tak jest to przystosowane.
Tak. No właśnie. Bo powiedzmy sobie szczerze, przy tych nowoczesnych maszynach teraz jednak ten napęd 4x4 się przydaje. No jednak bez tego by byłoby trudno teraz egzystować.
Tak, tak. Aczkolwiek masz napęd, ale dochodzą inne rzeczy, potrzeba mocniejszej hydrauliki, podnośnika, wspomagania i tak.
No tak, tak. I to nigdy ta przeróbka się nie kończy.
Tak, no ale jednak naprawdę nasi farmerzy dają radę.
No właśnie.
Przykłady są świetne, a może wy pokażecie nam swoje przykłady. Zapraszamy, żebyście podzielili się tym z nami.
Przenieśliśmy się na drugą stronę zakładu metalurgicznego Ursusa. Jest z tej strony tak samo świetny jak z tamtej.
Świetnie, rzeczywiście.
Tak jest. No i Ursus Ursusem, one jeżdżą, działają dla tych rolników, którzy potrzebują takiej prostej technologii, taniej, jak najbardziej, ale
Nie samym Ursusem rolnik żyje.
dokładnie i te większe areały, te bardziej miejsca wydajniejsze potrzebują nowych technologii i one są i działają i są stosowane, prawda?
Co tu dużo mówić, Kamil, bez innowacji, a nie rusz. Nie pójdziemy do przodu i nie możemy się skupiać na samym
Tak jest. No tak samo jak w tych Ursusach. Też rolnicy muszą je przerabiać, żeby były bardziej kompatybilne, tak, dopasować do czasów.
dopasować do czasów.
Tak samo producenci, ci co działają jeszcze, no robią to trochę w bardziej przemyślany sposób
Tak, dlatego sobie daję ręczne biegi, bo automat mi czasami świruje.
i właśnie takie technologie żeśmy też widzieli właśnie na wiosnę przy siewach.
No właśnie, to było takie tej wiosny jedno z ciekawszych doświadczeń. Siewy kukurydzy bardzo ciekawe, bo bardzo precyzyjne, nowe technologie. Ty byłeś przy siewach Siewnikiem Kverneland z systemem Pudama, prawda?
Tak, tak. Jest to.
Na czym polega ta innowacja?
Tutaj chodzi w Kvernelandzie i w siewniku z systemem Pudama o to, żeby dawać tą dawkę nawozu początkowego, startowego, dokładnie tam, gdzie on jest potrzebne, tuż pod ziarnem i tuż obok tego ziarna kukurydzy. Po to, żeby zaoszczędzić na nawozie 25%, bo gdy stosujemy nawóz pasmowo cały czas, ciągle, on jest po prostu wymywany, on już roślina z tego nie korzysta tak naprawdę, więc po co go dawać?
Tu mamy nasiono, tu mamy nasiono.
Tak. Aha.
Także mamy tutaj te trzy nasiona odkopane.
I teraz
Ja sobie odgarnę trochę tej ziemi. I teraz szukamy nawozu, który będzie umiejscowiony 5 cm
szukamy nawozu. Aha.
poniżej nasion.
Mhm.
No i 5 cm z tej strony powinien być w bok.
Bok. Mhm.
Nie? Zobaczymy, co znajdziemy. Już coś jest, już coś jest.
Tak, są. O, znowu kamień. O,
A tu było akurat ziarno.
tu jest ziarenko.
Ale kamieniem je wywaliłem. Tu jest ziarno. Tu mamy umiejscowioną chmurę nawozu.
Mhm.
Tu jest ziarno.
Tu podobnie. Tak, jest ziarno i jest też nawóz.
I tu jest. I tu też mamy tą chmurę. Ona tam jest głębiej.
Mhm.
Schowany jest ten nawóz. No ale jak widzimy, ten nawóz tutaj jest.
No tak. No doświadczenia są ciekawe, prawda? To są pierwsze siewy, ale no, na szczęście i ciekawe jest to, że monitorujemy ten projekt, tak?
Tak.
I będziemy co
Tak jest. Tak jest. Jest 5 miejsc w kraju, w 5 różnych lokalizacjach rozsianych. Jest Mazowsze, jest Podlasie, jest Dolny Śląsk, Wielkopolska, Kujawy. I tam te kukurydza została zasiana. Ja byłem na Podlasiu.
Wiemy, że już powschodziła.
Już powschodziła. Na razie jeszcze tych różnic nie widać oczywiście. No ale zobaczymy, czy z tą oszczędnością nawozu 25% plony mają być takie same jak przy 100%. I zostało wysiane zarówno w sposób z pudamą, z tym siewem nawozu, siewem nawozu dokładnym, precyzyjnym, jak i tradycyjnie 100% nawozu, tak jak zazwyczaj to robimy.
Czyli ostateczna weryfikacja przy zbiorze. No,
No dopiero musimy poczekać, ale będziemy odwiedzać te miejsca. Już byliśmy w Kostrogaju pod Płockiem, sprawdziliśmy, jak to rośnie.
liczy się wynik finalny.
Wkrótce będziemy w województwie kujawsko-pomorskim, w Agroloku. Tam też sprawdzimy, jak to wygląda.
Ja z kolei byłem w Opolskim, bardzo ciekawym gospodarstwie u pana Michała Konata, który też startował w naszym, był jednym z laureatów konkursu Innowacyjny Farmer 2022 i też niesamowite po prostu rzeczy w siewie kukurydzy. Tutaj pan Michał sam bardzo dużo wdraża, takich innowacji i też precyzyjny siew. Zacznijmy od tego, że mapowanie pól, skanowanie,
No tak. Badanie gleby zapewne.
tak, badanie gleby, mapy plonów, no i siewnik, teraz nowy akurat Amazone Precea, siewnik też z wysiewem nawozu, też precyzyjne dawkowanie i nawozu, i nasion, i ilość, i oczywiście pozycjonowanie na polu.
Mhm. Mhm.
I powiem Ci jeszcze, pozycjonowanie a na tyle dokładne, że jak idzie pierwsza sekcja, która sieje nawóz, a druga, która sieje kukurydzę, to one nie zatrzymują się w jednym miejscu, tylko najpierw wyłącza się ta nawozowa, potem ta z nasionami i odwrotnie, kiedy wjeżdża w przejazd, prawda?
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Najpierw startuje siew nawozu, potem nasion. Też obserwujemy, będziemy obserwować te pole, zobaczymy, co wyjdzie. Także takie ciekawe rzeczy.
No właśnie, no i właściwie bez takiej technologii ani rusz, bo Michał Konat mówi, że dzięki temu systemowi, dzięki działalności takiej kompleksowej, rolnik, u którego robi usługę, no ma po prostu spore oszczędności.
Przy dzisiejszych cenach to mamy 10%. Przy 1500 zł wsypanym to mamy w tym momencie siew za darmo.
Tam są konkretne wyliczenia. Będziemy je przedstawiać, będziemy to wyliczać.
Tak. Mhm.
Oczywiście też weryfikacja ostateczna gdzieś tam nastąpi przy plonach, ale no, wygląda to bardzo obiecująco.
No. Dokładnie, więc te technologie wchodzą bardzo ostro i ostatnio na Dniach Pola widzieliśmy właśnie kolejne takie technologie, które już istnieją i są to na przykład drony i stacje pogodowe. No, stacje pogodowe są już znane od wielu lat, ale drony to jest pewna nowość też. I co o tym sądzisz?
Bardzo ciekawe rozwiązanie, bardzo ciekawe, tylko dlaczego tak mało wydajne? Chodzi przede wszystkim, prawda, o baterię.
No właśnie, chodzi w dronach, tak?
Nie, no to jest, tak, to jest porażka, powiedzmy.
No tak, to jest porażka, tak, bo drony 7 kilo razem z materiałem i on lata 7 minut, 9 godzin.
A ładuje się?
Tak więc no, wiadomo, że to opryski dronem to one są specjalistyczne, one nie są, to są dawkowania tylko tam, gdzie one są potrzebne.
I oczywiście, tak, tak.
Więc on nie musi latać wszędzie i
I no i dodajmy, że oczywiście nie trzeba czekać 9 godzin, bo mamy baterię na wymianę, tak, akumulatory, no, ale jednak, no,
no możemy wymienić. No tak. No jednak to jest mało, mało takie praktyczne, można powiedzieć. I w ogóle to jest problem z bateriami, to jest problem naszej cywilizacji, uważam.
tak.
To samo jest w telefonach, które ciągle nam jakby brakuje w nich prądu. Tak samo jest w samochodach elektrycznych. Gdyby te samochody elektryczne miały inne baterie, lepsze, wydajniejsze, używałoby się o wiele lepiej. No, jakby testowaliśmy Transita u nas, no to właściwie jedyny zarzut do tego samochodu były baterie i jakby zasięgi tego samochodu, bo sama jazda i sama koncepcja samochodu elektrycznego jest super, jeździ się nim bardzo fajnie i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie. Tak.
I tak samo z dronami.
A już tutaj bańki z paliwem nie weźmiesz na pakę, bo nic ci to nie da.
<laughs> No tak. Dokładnie tak. Zrobiliśmy sporo kilometrów, ponad 100 w tym czasie. Musieliśmy raz ładować samochód, bo już Licznik kilometrów wskazywał kilkadziesiąt kilometrów, woleliśmy nie ryzykować. W tej chwili mam do domu około 50 kilometrów, a na liczniku 70 na dystansie, więc zobaczymy, czy w ogóle dojadę do ładowarki szybkiego ładowania. Więc praca transitem nie jest łatwa, bo trzeba wszystko planować dokładnie, ile kilometrów się przejedzie, jak się to zrobi. I tak samo jest z tymi dronami, moim zdaniem. I ze wszystkimi elektrycznymi urządzeniami, które można stosować w rolnictwie lub gdziekolwiek indziej.
Tak, także drony, stacje pogodowe też bardzo to teraz widać, taki temat na czasie topowy. No, z pogodą mamy różnie tutaj te aplikacje, naprawdę aplikacje i ta aparatura może nam dużo pomóc, bo i wilgotność gleby, powietrza, no, prędkość wiatru, zdecydowanie bardzo istotne wskazówki dla rolników, jeśli chodzi o ochronę roślin.
Aha. Tak.
Inne zabiegi też.
Ale z tego co wiem, nie wszyscy rolnicy chcą mieć taką stację pogodową, bo później jest trudno uzyskać odszkodowanie od gradu, którego nie było.
A,
No bo stacja pogodowa wszystko powie i nic z tym nie zrobisz, tak więc...
no tak, tak.
<laughs>
Bardzo to poszło do przodu, tylko co, brakuje nam jeszcze aplikacji pogodowej, na której można zaprogramować tę pogodę, co?
No właśnie, tak, to może to będzie przyszłość. Kiedyś jeszcze nie było dronów i dla nas to był science fiction, że przyleci coś i zrobi nam oprysk. No i może tak będzie właśnie, że na aplikację naciśniesz guzik, z jakiejś bazy wyleci dron.
Kamil, ja bym w tej chwili tu deszcz ustawił, mimo że potrzebujemy pogody na nagranie, ale to, co na polach się dzieje w tej chwili, od razu tam 20 litrów na metr i...
No właśnie. No dokładnie. Nie no, lekkie zachmurzenie. Tak, dokładnie, dokładnie. I w aplikacji poproszę troszeczkę deszczu na moje pole. Może tak kiedyś będzie. Kto wie.
No nie wiem, bo ciekawe, ciekawe, bo to by...
Towarzysze radzieccy już, jak był 9 maja kiedyś, też rozganiali chmury, więc już prototypy już były.
Tak, w tą stronę...
Zasada działania. Zbiornik wody, ogromne jezioro. Tu jest ukryty stos atomowy. Dostarcza energii tym oto grzałkom. Grzałki podgrzewają wodę do temperatury wrzenia. Uzyskujemy zjawisko parowania na ogromną skalę. Para ulatnia się do atmosfery, tam tworzą się chmury, one żeglują z wiatrem. Jeżeli wiatr wieje w stronę kawuru, urządzenie pracuje. Jeżeli wiatry są przeciwne, czasowo zawieszamy produkcję. To dwa przyciski. Ein, aus.
Tak, w tą stronę to jeszcze jakoś działa, ale w drugą no nie, no jednak ta praca na roli rolnika no zawsze była uzależniona jednak od natury, no i widać, że dalej nie na wszystko jednak mamy panaceum.
No niestety.
Skoro jesteśmy w maszynowni, zajrzymy też i do kotłowni, gdzie zebraliśmy, myślę, parę ciekawych takich filmików, żeby
Tak. Kotłują się tam różne tematy, jedne śmieszne, drugie straszne, a trzecie takie słodziakowe, można powiedzieć.
właśnie... Tak, może zacznijmy od tych niesłodziakowych. Słuchajcie, zbliżają się żniwa, gorący okres, sezon prac polowych naprawdę takich wytężonych. Uważajcie na siebie, niech te filmiki będą dla Was przestrogą.
A na koniec coś z przymrużeniem oka, coś fajnego, miłego, na poprawę humoru, tak żeby nie było tylko strasznie i z BHP.
Szkoda, że to dzisiaj wszystko w tym Ursusie wygląda tak, jak wygląda. Na pewno nie jest to dobre dla polskich rolników. Żal, gardło ściska i nie tylko. Cóż, należy też się spodziewać, że i te maszyny, które są, te ciągniki, sprzęty, które są też i odnawiane przez rolników, użytkowane, powoli też będą znikać z naszych wiejskich krajobrazów. Tak jak mniej więcej to logo Ursusa. Do zobaczenia.